Jeśli czujesz, że dźwigasz zbyt wiele, ten przekaz może być dla Ciebie. Posłuchaj. To czas przebudzenia. Coś w Tobie mówi dość. Dość udźwigania tego, co nie Twoje. To wezwanie, byś podjęła decyzję, która zmieni Twoją przyszłość. Ty dźwigasz zbyt dużo. Obowiązki, emocje, oczekiwania innych. Ale już niedługo przychodzi moment ulgi. Tylko musisz pozwolić sobie puścić to, co nie służy. Wspomnienia wracają. Może ktoś z przeszłości, może emocje z dzieciństwa. Ale to też przypomnienie, że w tobie wciąż jest ta wrażliwa, dobra dusza, która zasługuje na lekkość i spokój. To koniec pewnego ciężaru. Teraz twoje serce przypomni sobie, jak to jest kochać bez bólu. To koniec dźwigania czegoś, co już nie służy. Teraz czas na uzdrowienie.